Tym razem pokażę Wam, jak zrobić w bardzo prosty i szybki sposób chrupiące krążki cebulowe, czyli te popularne onion ringsy. Cebula. Musimy ją pokroić w plastry, tak żeby te plastry były w miarę równe. Szerokość od pół do 1 cm. Teraz musimy delikatnie, tak żeby nie połamać krążków, oddzielić jeden od drugiego. Krążki cebulowe mamy gotowe, ale pamiętajcie, żeby nie robić ich zbyt wcześnie. One muszą być cały czas chrupiące i bardzo soczyste. Pokrojone wcześniej tracą dużo wilgoci, dużo wody i wtedy już nie nadają się do smażenia. Teraz zajmiemy się przygotowaniem ciasta. Ciasto jest banalnie proste i składniki powszechnie dostępne. Mąka. Tę mąkę od razu mieszam z około 10 gramami proszku do pieczenia. I tak przygotowaną miksturą oprószam delikatnie krążki cebulowe. Pozostałą część mąki przeznaczymy na ciasto. Przekładam do miski. Dodajemy jedno jajo, mleko i to wszystko dokładnie wyrabiamy do konsystencji naprawdę gęstej śmietany. Ciasto od razu doprawiamy niewielką ilością soli. Pamiętajcie, żeby to ciasto naprawdę dobrze wyrobić, żeby było idealnie gładkie, bez żadnych grudek. Teraz już tylko trzeba oprószone krążki zanurzyć delikatnie w cieście, a następnie w bułce tartej i od razu smażymy. Smażymy na oleju, który powinien być właściwie nagrzany. Wystarczy wziąć odrobinę ciasta i sprawdzić, czy zaczyna się ładnie smażyć. Smażyć, ale nie palić. Olej nie dymi, to ważne. I teraz krążki do ciasta. Dobrze jest po zanurzeniu krążków w cieście odłożyć je na chwilę dosłownie na blachę z pergaminem, żeby nadmiar ciasta delikatnie z nich ściekał, a dopiero później dodać je do bułki tartej. Za każdym razem, kiedy chcecie, żeby takie krążki cebulowe były bardzo chrupiące, to warto je przed samym podaniem wrzucić dosłownie drugi raz, na chwilę, na kilkanaście sekund do lekko nagrzanego oleju, tak żeby mogły się przypiec. Takie chrupiące krążki najlepsze są wtedy, kiedy je usmażycie i od razu podacie. Jak z dobrymi pączkami. Jeżeli chcielibyście się czegoś jeszcze dowiedzieć o kuchni, nurtuje was jakaś potrawa, której nie potraficie zrobić, napiszcie, a obiecuję, że na tym kanale pokażę wam wszystko. Znaczy, jeśli chodzi o gotowanie.